Tą historią żyje cały internet. Podczas bostońskiego koncertu Coldplay kamery zespołu przyłapały na czułościach obejmującą się parę. Jej paniczna reakcja wywołała zaciekawienie internautów, którzy szybko odkryli źródło tej paniki. Okazało się, że na wideo uwieczniono szefa firmy Astronomer i jego pracownicę, choć oficjalnie oboje mają małżonków. W sieci rozpętała się prawdziwa burza. Sprawą zainteresowały się również amerykańskie media. Tajemniczym biznesmenem okazał się Andy Byron, a jego pracownicą Christine Cabot. Na zamieszanie wokół ich rzekomego romansu, o który oskarża ich cały internet, zareagowała już żona Byrona. Kobieta postanowiła usunąć nazwisko męża ze swoich profili w social mediach i całkiem usunąć konto na Facebooku. Media z kolei dotarły do początków znajomości Byrona i Cabot, gdy kobieta została zatrudniona w Astronomer w listopadzie zeszłego roku. Powierzono jej stanowisko dyrektorki do spraw zasobów ludzkich. W oficjalnym oświadczeniu prasowym, które wystosowała wówczas firma, Byron zachwycał się nowym nabytkiem swojej firmy. Wyjątkowe przywództwo Christine i jej dogłębna wiedza specjalistyczna w zakresie zarządzania talentami, zaangażowania pracowników i skalowania strategii personalnych będą miały kluczowe znaczenie dla dalszego dynamicznego rozwoju firmy. Jest ona sprawdzonym liderem w wielu firmach, a jej pasja do tworzenia zróżnicowanych, opartych na współpracy miejsc pracy sprawia, że idealnie pasuje do Astronomer, chwalił Christine szef. Cabot odwdzięczyła mu się równie miłymi słowami i wspomniała o rozmowach z Byronem, które miały okazać się bardzo energetyzujące. Jest wiele firm, w których zespół kierowniczy nie dostrzega wartości, jaką silny lider i zespół ludzi mogą wnieść do firmy. Nie chodzi tylko o benefity czy catering lunchowy. Chodzi o o wiele więcej, a rozmowy z Andym i zespołem kierowniczym Astronomer o możliwościach, jakie tu istnieją, dodały mi energii, zapewniała.